Witam pana dyrektora Mariana Kowalczuka z Lotniczego Pogotowia Ratunkowego, pana Andrzeja Chrabąszcza. Witam Jana Myśliwca, przewodniczącego dyrektora Wiesława Ciążadło. Szanowni Państwo, ja troszeczkę będę w tej chwili zwlekał, bowiem dzięki uprzejmości, o to już nie będę zwlekał. Raz. Szanowni Państwo, ze względów bezpieczeństwa proszę maksymalnie odsunąć się od ogrodzenia, a już nie wyobrażam sobie sytuacji, żeby ktoś w przypływie euforii przekroczył biało-czerwoną szarfę.
Pewne cięcie, Krysiu.
Nie, po troszku dzisiaj tniemy.
Tak. Trzyma, proszę.
Po troszku dzisiaj tniemy.
Panie uśmiech trzyma rób tego, tak żeby... O, ja.
A pan dyrektor.
O, Leszku.
Pana dyrektora, panie dyrektorze.
Leszku, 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 chodź jeszcze ty tam zrób.
Na końcu jeszcze pan prezydent.
Zrób przytrzymamy, tak.
No widzisz, taki urlop.
O, tobie jeszcze.
Się ręce przewietrzają nerwu, panie prezydencie, proszę uwieńczyć i wejść na swój teren.
No słuchaj.
A. Brawo.
Dziękuję bardzo.
Teraz. Pocinamy.
Prosimy tak, każdemu proszę.
Trzyma. Trzymaj tu na mnie.
O, proszę tak nam. Jedno zdjęcie tak na tym środeczku. Możemy? I tak jest zdjęcie, że to jest super. Tak, tak. To jest zarosło. Tak, no sukces! No dobrze.
W związku z tym bym był oszczędny ten gest.
Nieprawda. Nieprawda, to nie jest tak.
To również odbierany. Tak?
Jeszcze 2 minuty sesja.
Jest określony czas, w jakim chory dotransportowany do płyty lądowiska musi być dostarczony do szpitala. I ta droga może być tylko i wyłącznie pokonana na piechotę. Nie można użyć tu środka transportu innego, więc ta bliskość szpitala wygenerowała to miejsce, a nie inno. Była to jedyna dostępna i możliwa lokalizacja, gdyż w takiej odległości od szpitala tylko to miejsce nadawało się na wykonanie płyty lądowiska. Ze względu bezpieczeństwa oczywiście.
Bo przepisy mówią w ten sposób. Lądowisko sanitarne powinno być zlokalizowane w takiej odległości od szpitala, żeby umożliwić transport pacjentów Z lądowiska do szpitalnego oddziału ratunkowego w czasie nie dłuższym niż 5 minut bez użycia zastępczego środka transportowego. Czyli innym słowem, tu nie może być karetka pogotowia WR czy jakiś inny środek transportowy mechaniczny. Tu będzie czekał na tym wejściu, gdzie żeśmy przekroczyli, przecinając wstęgę, będzie tutaj czekał zespół pielęgniarsko-lekarski z odpowiednim łóżkiem do transportu pacjenta. Będzie dobrze. W drugiej części naszej uroczystości to jest uroczyste otwarcie głównego wejścia do szpitala, do pawilonu siedmiopiętrowego. Jak Państwo widzicie, są dwa główne wejścia ze względu na to, że w środku dzieli nas szpitalny oddział ratunkowy, który zgodnie z przepisami nie może być oddziałem przejściowym.
To jest twój obiekt.
Black Hawk to było takie przedsięwzięcie mające na celu zapromowanie naszego wyrobu Sikorskiego, to jest raz, a dwa, chcieliśmy zrobić, że tak powiem, radość naszym mieszkańcom, bo na dobrą sprawę tego typu samych helikopterów nie widzi się na co dzień. One sobie gdzieś tam latają po lądowiskach wojskowych w trudnych warunkach z dala od miasta.
Jak się wam w ogóle udało załatwić tego Black Hawka? To jest podobno jego trzecie oficjalne latanie i próba lądowania.
Tak, jest to prawda. 2 lata temu było pierwsze zapoznanie się z tego typu wyrobem lotniczym w zakładzie Sikorskiego. Był to przekazywany do prób w locie pierwszy egzemplarz Sikorskiego. Drugie spotkanie z Black Hawkiem było na Air Show w Radomiu w tym roku. No i trzecie jest tutaj w Mielcu. To jest szczególne, dlatego że widzieliśmy Black Hawka w locie nad miastem, może inaczej w centrum miasta, co jest ewenementem. Jak nam się udało? Tutaj wiele słów padło na temat zgodnej współpracy różnych instytucji w zakresie szpitala. To dzięki panu prezesowi Januszowi Zakręckiemu, prezesowi firmy Sikorski oraz jego zespołowi udało nam się zaprezentować szerszej opinii tego typu śmigłowiec.
Lądowisko kosztowało około 3 200 000 złotych. Był to montaż finansowy składający się z trzech jednostek. Ministerstwo Zdrowia 85% wartości, 10% wartości Starostwo Powiatowe w Mielcu oraz 5%, czyli jakieś 160 tysięcy złotych, wkład własny Szpitala Powiatowego w Mielcu. To nie jest wydatek na miarę, bo wynika to m.in. z przepisów. Nie będą kontraktowane szpitalne oddziały ratunkowe, jeżeli w pobliżu tego oddziału ratunkowego w tym szpitalu nie będzie lądowiska. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Mielec dawno przestał być szpitalem na miarę szpitala takiego, powiedzmy, powiatowego, 4 oddziały. Mielec jest w tej chwili szpitalem, który ma 17 oddziałów, w tym wiele specjalistycznych tych oddziałów, w których potrafimy nieść pomoc dla pacjentów nie tylko z powiatu mieleckiego, ale również z powiatów ościennych, jak i również województw ościennych.
Szpital się rozwija, lądowisko będzie wykorzystywane. Czy widzieliście już kiedyś potrzebę takiego lądowiska? Już wam kiedyś go brakowało?
Tak, no w tym roku chyba były 3 przypadki, kiedy transportowaliśmy pacjentów z naszego szpitala drogą lotniczą do ośrodków referencyjnych wyższej kategorii. Natomiast to lądowisko umożliwi nam również przyjmowanie pacjentów z innych szpitalów, jak i również, nie daj Boże, z medycyny katastrof. Szpital nasz jest już przygotowany do przyjmowania szerszej liczby pacjentów na te specjalistyczne oddziały, którymi dysponujemy. Ja bym to porównał do okresu II Rzeczpospolitej, gdzie Gdynia była oknem na świat. Powiedzmy, jest to mielecka Gdynia trzeciej RP. Na zarządzającym tego typu lądowiskiem jest do utrzymywania w pełnej gotowości nie tylko płyty lądowiska, ale również dróg dojazdowych do lądowiska i to będziemy musieli robić.
Mhm, czyli nie będzie problemu, że nie wiem, wózek z pacjentem utknie w śniegu.
Nie, nie może być takiego problemu.
A jeżeli chodzi o helikoptery, jakby jakie helikoptery będą lądowały w Mielcu i czy ewentualnie jest jakaś szansa na przyszłość, że jakiś helikopter będzie w Mielcu, tutaj stacjonował na tym lądowisku?
Na pierwszą część pytania odpowiem. Są to helikoptery, które są w tej chwili użyte w lotniczym pogotowiu ratunkowym. To są Mi-2, to są Sokoły oraz w tej chwili ministerstwo chyba rok temu zakupiło 30 nowoczesnych helikopterów produkcji włoskiej Augusta i skierowało ich do baz lotniczego pogotowia ratunkowego. Natomiast drugie pytanie powinno być zadane do dyrektora lotniczego pogotowia ratunkowego, bo nie dyrektor szpitala i jego organ założycielski decyduje, gdzie są bazy. Najbliższa baza, może tak, w województwie podkarpackim baza, czyli to jest Ten ośrodek, gdzie są helikoptery, są hangary i są całodobowe dyżury pilotów i mechaników, to jest Sanok w województwie podkarpackim, Lublin jest w województwie lubelskim oraz Kielce w województwie świętokrzyskim i w województwie małopolskim to jest Kraków oraz Nowy Sącz.
Mhm. Czy ono będzie wykorzystane w przypadkach nagłych, czy też planowych?
To jest raczej tylko w przypadkach nagłych, dlatego że transport powietrzny jest dość drogim transportem i wykorzystuje się go w sytuacjach, tak jak powiedziałem, nagłych, zagrażających zdrowia życia i katastrof.